Bardzo proszę, panie trenerze.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Pierwsza część konferencji, trener drużyny gości. Panie trenerze, tradycyjnie poprosimy o kilka słów podsumowania po dzisiejszym spotkaniu.
Cieszymy się niezmiernie, że udało nam się dzisiaj z tak ciężkiego terenu wywieźć 3 punkty. Mecz bardzo ciężki. Były różne etapy tego meczu, natomiast myślę, że dostaliśmy wszyscy. I tutaj mam na myśli zarówno zawodników, jak również ponad 600 grupę kibiców z Gliwic, która dzisiaj bez ich wsparcia było ciężko, nie ukrywam. Wywieźć tak ważne momenty w tych ciężkich chwilach byliśmy razem wszyscy, nawet przez chwilę nie zwątpiliśmy i myślę, dlatego wywozimy tak dla nas bezcenne punkty. Wygrywamy mecz, to jest dla nas najważniejsze. No tak to jest. Strzał z 11 metrów to jest tylko jeszcze strzał, to jest tylko sytuacja. Nie tacy zawodnicy nie strzelali, jak wiadomo, i nie będziemy tutaj wymieniać. Jest to w pewnym sensie loteria. Dzisiaj Perejko wyczuł bardzo dobrze intencję Tomka Podgórskiego. Natomiast co jest ważne, nawet przez moment moi zawodnicy się nie podali. Dążyliśmy do ostatniej minuty, a mecz, tak jak powiedziałem na początku konferencji, był bardzo ciężki. Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór.
Już chyba jesteśmy gotowi. Druga część konferencji. Panie trenerze, tradycyjnie poprosimy o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Przegraliśmy na własne życzenie, gdzie prowadząc w pierwszej połowie mieliśmy dużo sytuacji, trzeba było tylko wykorzystać tą sytuację i myślę, że mecz byłby wtedy już wygrany, a dwie sytuacje ze stałych fragmentów dały wygraną Piastowi. Co tutaj dużo mówić, no. Tylko i wyłącznie nasze błędy dały wygraną dla Piasta. Analizowaliśmy, mówiliśmy, że Piast jest najgroźniejszy przy stałych fragmentach i zwracaliśmy na to uwagę. I tak mówię, nasze tylko gapiostwo, można powiedzieć, dało te dwie bramki na Piasta. Nie, powiedziałem, że 1-0 to nie jest wynik, który nas satysfakcjonuje, w sensie takim, że zawsze Piast może oddać jakiś strzał, może zdobyć jakąś bramkę i musimy grać, żeby zdobyć tą drugą bramkę, żeby dać tą przewagę dwubramkową, a wyszło tak, jak wyszło. To znaczy powiem tak, że ten mecz nie był zły w naszym wykonaniu, gorzej zagraliśmy na Lechii. Uważam, że tak jak powiedziałem wcześniej, że jakbyśmy strzelili bramkę drugą, całkiem inaczej byśmy na to spotkanie patrzyli, a kwestia wykorzystania tego, co się ma, i to jest najważniejsze.
Nie widzę więcej pytań. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.